Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. Kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do niego: nie mają wina. Jezus jej powiedział: czyż to moja albo twoja sprawa, niewiasto? Czy jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam sześć stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić dwie lub trzy miary. Jezus rzekł do sług: napełnijcie stągwie wodą. Napełnili je aż po brzegi. Potem powiedział do nich: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci więc zanieśli. Gdy zaś starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, a nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Niech słowa Ewangelii Świętej zgładzą nasze grzechy. Moi drodzy, być może niektórzy spośród Was dzisiaj, będąc na różnych forach, ale również na transmisjach, które były realizowane w ciągu dnia z Jasnej Góry, z, właśnie z tych błoni jasnogórskich, gdzie była sprawowana w, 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 w klasztorze jasnogórskim msza święta. Być może niektórzy z Was już uczestniczyli w dzisiejszej mszy świętej, a tutaj u nas zwyczajowo jesteśmy na takim podsumowaniu dnia. A my idziemy dzisiaj dalej swoim takim wakacyjnym rytmem próby rozpoznawania tego, co Pan chce nam powiedzieć poprzez dzień, który daje nam do przeżywania dzisiaj. Co chce nam dzisiaj powiedzieć Bóg? Co usłyszeliśmy dziś podczas dzisiejszych czytań? Otóż zatrzymajmy się tylko na dzisiejszej Ewangelii.
Maryja w Kanie Galilejskiej jest jako jedna z zaproszonych gości. Ale zauważcie, że ona nie jest w centrum wydarzeń. Ona nie stoi, nie, nie puszy się, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli. Nie mówi, ja jestem matką Syna Bożego. Tak często się zdarza, że dzisiaj cudowne nasze mamusie mówią, ja jestem matką kapłana. I to czyżby dawało ci jakieś lepsze, lepszą pozycję niż tę, która otrzymała Maryja w Kanie Galilejskiej? No myślę, że nie. Matka Najświętsza uczy nas pokory swoim zachowaniem również w Kanie Galilejskiej. Zauważcie, ona nie przemawia głośno, ona się nikomu nie narzuca. Ona jest swoistym bohaterem planu drugiego. Ona nigdzie nie dominuje. Ale to ona jest również tą, która jako pierwsza zauważa pewien brak, który mógł w tamtej tradycji tych, tego ludu wywo- wywołać bardzo poważne konsekwencje dla, dla tych, którzy zaprosili na wesele, czyli dla rodziców pani, pana młodego, że nie, nie dołożyli wszelkich starań, aby zadość uczynić zaproszonym gościom. I ona, mając tę świadomość, zauważa, że coś się dzieje, że jest pewien niepokój w szeregach tych, którzy posługiwali, że zabrakło, brakuje wina. A ten brak wina w tamtych czasach był oznaką również braku, brakującej radości i takiej nadziei, która wiązała się z, ty, z tym obrzędem związanym z zaślubinami. Moi drodzy, dlaczego o tym, do czego, dlaczego do tego się odnoszę w kontekście dzisiejszej uroczystości? Bo właśnie taką jest Matka Boża Częstochowska. Taką jest, obecną przy swoim ludzie, będącą od wieków w ciszy, patrzącą na troski serca każdej i każdego z nas, na nasze radości, przeżywająca nasze bóle. Zawsze gotowa powiedzieć Jezusowi, oni też nie mają wina. Im też brakuje radości i brakuje nadziei. Moi kochani, przez wieki, tak jak roz-, wspomniałem na rozpoczęciu dzisiejszej Eucharystii, Przez wieki królowie, biskupi, żołnierze, pielgrzymi powtarzali właściwie to samo zawołanie, odnosząc się do dzisiejszej Ewangelii. Nie mamy wina. Brak nam sił, brak nam pokoju, brak nam jedności w narodzie, brak, brak nam również nadziei w naszych sercach. I zauważcie, co się działo, jeżeli weźmiemy do ręki historię klasztoru jasnogórskiego i tego centrum życia religijnego w Polsce, jakim jest Jasna Góra, dla wszystkich, nie tylko dla rzymskich katolików, ale również dla katolików będących w innych rodzinach katolicyzmu, do których zaliczamy się również i my jako katolicki Kościół Narodowy, bo będących centrum życia również dla ludzi, którzy przychodzili w chwilach troski i niepokoju z różnych innych wyznań chrześcijańskich, z prawosławia, jak również nie będący katolikami przychodzili, bo widzieli, że cały naród tam zmierzał, widząc w Maryi swoją matkę. Siostry i bracia, Maryja zawsze mówi to samo. Zróbcie to, wykonajcie to, o co was poprosi Jezus Chrystus. My jako ci, którzy idziemy do Maryi, jesteśmy jak gdyby przekierowywani przez nią zawsze do jej Syna. Ona nie zatrzymuje nas na sobie, nie zatrzymuje uwagi na sobie. Ona zawsze wskazuje na Syna. Nawet tutaj, w tej naszej małej kaplicy Najświętszego Sakramentu, figurka Matki Bożej jest figurką, w której Maryja ręką wskazuje na swojego Syna. I to jest jak gdyby pierwsze przesłanie, które płynie z dzisiejszej uroczystości. A drugie słowa Maryi z Kany Galilejskiej stanowią swoisty program życia. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powiem. Siostry i bracia, zauważcie, że Matka Najświętsza nie powiedziała: zróbcie, co ja zechcę. Zróbcie, co On wam powie, mówi Matka. I to jest najpiękniejszy obraz królowania Matki Bożej, królowania pośród nas. Matka Boża nie chce być naszą królową w rozumieniu ludzkim. Ona się nie domaga od nas koron. To, to jest jak gdyby nasza ludzka potrzeba. To my, koronując Matkę Najświętszą, spełniamy naszą potrzebę, byśmy się czuli komfortowo, emocjonalnie, stojąc przed tą, która jest pierwszą kobietą tego świata. Powiedzielibyśmy pierwszą damą całego wszechświata. Dlatego z wielkim szacunkiem koronujemy ją. Natomiast Maryja nigdy takiej korony od nas nie oczekuje. Maryja oczekuje od nas korony duchowej, oczekuje od nas tego, byśmy oddając jej szacunek, przemieniali się w naszym życiu. I wreszcie ten cud, który jest opisywany, który jest również przywoływany przez tysiąclecia i przywoływany z Ewangelii. Ta cudowna przemiana wody w wino. Pan Jezus nie daje czegoś na zasadzie dobrze, skoro, skoro ratujemy, to dam cokolwiek. Nie, Pan Jezus, zauważcie, daje więcej niż daje człowiek. Pan Jezus daje lepsze wino niż było na początku. I to jest znak, że życie z Bogiem, siostry i bracia, życie z Bogiem nigdy nie jest uboższe, lecz pełniejsze, piękniejsze i głębsze. I teraz ten nasz codzienny, wakacyjny wątek naszych codziennych, wakacyjnych rozważań. Moi drodzy, wakacyjna lekcja, która płynie dzisiaj z Kany Galilejskiej i z Jasnej Góry, jest jakże bardzo prosta. Bo po pierwsze, trochę technicznych problemów dzisiaj, ale mam nadzieję, że mi wybacz, nam wybaczycie. Bo po pierwsze Maryja widzi, widzi nasze braki. Widzi nasze braki, zanim nawet sami te braki dostrzeżemy. Maryja już je widzi. Po drugie, Maryja prowadzi zawsze nas do Jezusa. Ona nigdy nie zatrzymuje nas na sobie. Nigdy nie, nie powtarza. Nawet w tych objawieniach, które są opisywane tak szeroko w różnych częściach świata, Maryja zawsze kieruje nas do Jezusa. I Jezus przemienia nasze codzienne, wodniste, rozwodnione życie w to wino radości, wino nadające nowego sensu, ale nie wino dosłownie, ale to wino duchowe, to wino, które daje nam radość i nadzieję. Bo i my jesteśmy tymi pielgrzymami nadziei. Nie zapominajmy o tym, że żyjemy w roku świętym. Te wakacje, ten czas, to zabieganie za czymś, żeby gdzieś odpocząć w trochę cieplejszych warunkach niż w Polsce sprawiło, że mam wrażenie, część z nas w ogóle zapomniała, że przeżywamy rok święty.
Moi drodzy, i taka myśl dnia, taki pasek do naszego rozważania. Otóż zapamiętajmy, że Maryja nie zatrzymuje nas na sobie. To jest bardzo ważne. To jest bardzo ważna wiadomość. Ona zawsze prowadzi nas do Jezusa i Jego miłości. I kończąc dzisiejsze rozważanie, zakończmy ją, zakończmy je krótką modlitwą skierowaną do Matki Bożej, Matki Bożej Częstochowskiej. Maryjo, Królowo Polski, Matko Częstochowska, Matko dobrego początku i pięknej miłości. Ty znasz nasze troski, nasze potrzeby. Powiedz dzisiaj Jezusowi w niebie o naszych brakach, o naszych słabościach, o naszych zmartwieniach, o naszych troskach, które tak bardzo sprawiają, że nie możemy nawet spać, widząc brak wiary w naszych dzieciach, w naszej młodzieży i w naszym narodzie. Naucz nas słuchać Twojego Syna i czynić to, co nam powie. I na koniec wyproś nam łaskę,